Siemanko.
Siema.
Otwieramy dzisiaj karty Julki Żugaj. Zobaczymy, co trafimy. Ogólnie jest do zebrania 30 kart. My ogólnie to mamy tylko dwie saszetki. W saszetce jest 5 kart. Od dzisiaj w Biedronce. I my tylko dwie otworzymy po jednej po prostu, żeby zobaczyć, co to jest, jak to wygląda. Tutaj te karty Polaroidy. Polaroidy, dobra, dawaj, którą chcesz. Dobra, to dawaj pierwszy otwieraj. Ja tu powiem w międzyczasie więcej. No, 30 kart do zebrania. No ale my nie będziemy aż 30 zbierać. I jest jedna złota karta do trafienia. Ciekawe, czy nam się uda. Szczerze trochę wątpię, ale dobra.
Pierwsza. Trzymaj.
Dobra. Dobra, chyba takie git ci się trafiły, co?
No.
Dobra, teraz ja otwieram. Nie wiem, czy mówiłem, ale po 10 zł w Biedronce są. Paczka. Dobra. I lecimy. Pierwszy jest takie. Trzymaj. Drugie jest o takie. Trzecie takie. Czwarte takie. I piąte takie. Szczerze mi się wydaje, że ty chyba lepsze trafiłeś. Czekaj. No to jakby lepsze chyba trafiłeś. No. Dobra, no raczej nie będziemy więcej kupować, co?
No, no raczej nie.
Czy może? Nie, no nie, dobra, nie. Na pewno nie będziemy zbierać wszystkich 30, no. Tutaj powtórki się trafiają i tego, no to nazbierać to trochę szkoda kasy, co?
No.
Ale tak, żeby tak zobaczyć, co to jest, jak to wygląda, bo właśnie nigdy chyba nie było kart z jakimiś takimi influencerami, co nie? No to zawsze tylko jakieś piłkarskie były, ale takich nie było.
Nie.
Pierwszy raz słyszę o czymś takim, więc no w sumie ciekawe, fajne, no. Coś nowego. No i chyba to na tyle, co?
No.
No, więc do następnego. Cześć!
Cześć.